Siemaneczko, witam w kolejnym odcineczku z The Walking Dead. Plan na dzisiaj, musimy znaleźć lekarstwa, które odpuściliśmy w poprzednim odcinku, bo tutaj mała nam przecięła się, a znaleźliśmy też baterię do radia, więc teraz idziemy po lekarstwa. Tutaj wszystko... O, tego nie sprawdzałam w sumie. Jest pilot, który wzięliśmy z szuflady.
That's what I figured.
Aha, i tak nie działa. Nic straconego, dobra. Lecimy. Zapytamy jeszcze mamę, czy wszystko u niej w porządku.
How's your finger?
Z tym palcem.
It's okay. Thanks for fixing it.
Bo nie pytaliśmy. Dobra, i czy się kontaktował?
Have you heard from Glenn?
Not in a little while.
Nic. No dobra, to wyjście.
I'm gonna keep looking around.
Okay.
No i idziemy do tej apteki, co mieliśmy iść. Po te lekarstwa.
It's locked. We need to track down the keys if we're gonna help Larry.
No dobra, ale gdzie będą klucze?
That's the door to the pharmacy. We should be able to find pills for Larry in there.
Ale skąd ja mam wziąć klucze?
It's locked. We need to track down the keys if we're gonna help Larry.
Musimy gdzieś znaleźć klucze. Kuźwa. Tutaj chyba ich nigdzie nie ma. To już wszystko zobaczyliśmy, zwiedziliśmy. No dobra, to musimy... Może gdzieś na zewnątrz są.
Wanna head back into the drugstore with me?
Okay. Lee?
Yeah?
You're not bad, right?
Why are you asking me that?
That lady said you killed someone. Was that because he was one of the things trying to eat you?
O kurde. Oszukujemy.
It's complicated.
Nie, to skomplikowane.
Sometimes things happen or you do things and you can't explain them.
Kończymy z tą tajemniczością chyba.
Let's head back to the others.
Jak jeszcze raz nas o to zapyta, to powiemy jak było. Niech wie. Gościu, jak się czujesz? Na ciebie się nie da? Jej nie pytamy. Gdzie ja znajdę klucze do apteki?
Try to get some rest, hon.
How can I with those things out there?
Gdzie ja znajdę klucze? Zapytamy jeszcze ją jak radio? A nie da się nawet zapytać.
I'm still looking for batteries for that thing.
Dobra. Ciągle szukam tych baterii, już znalazłem przecież.
Thanks. I appreciate it.
Dałam ci je.
Hey there, this is Glenn, and I'm kinda in a jam here.
O!
Little girl, if you're there, can you put your daddy on the phone? Or on the talkie or whatever?
Do telefonu.
This is Lee. What's up?
So, I'm down at that motor inn, and, well, I'm stuck.
Stuck?
Yeah, I saw a chance to get some supplies for the group, and a bunch of the Roman ones got the jump on me.
I'm hiding over here, but they won't leave.
What's up?
Glenn's trapped down at the motor inn. Hey, Glenn, we're gonna talk it over and send a group to come get you, all right?
<sighs> Awesome. I'll sit tight till then.
Sounds good. I'm gonna hold on to this until we get Glenn back, okay?
No i kozak.
I'll take good care of it.
What do you think?
I think Doug's not great around zombies, and you got your family here. I'll take Carly and her dead eye down to the motor inn, get Glenn, and get back here as fast as I can.
If that's what you want to do.
Somebody's got to.
Yeah, I'm in.
Good. Doesn't sound too bad there right now.
Jeszcze się zgubił gościu, utknął.
Let me know as soon as you want to head out. I could use a jog.
Dobra. Zaraz pójdziemy na spacer. Jeszcze tu był ten jeden gościu. A tutaj? Tu tylko się coś patrzy. Dobra, jest. Jeszcze był tutaj ten jeden gościu, z którym wcześniej nie chcieliśmy nigdzie iść.
How we doing?
Good. Want to go have a look around outside?
Możemy iść zajrzeć, zanim pójdziemy do tego motelu, bo zaraz musimy iść z babeczką do motelu.
Let's have a look around.
To jeszcze zobaczymy z nim, co tam jest.
Okay.
Bo tu też nas nie było.
Jesus.
Kurde, już po dźwiękach słychać, że kiepsko. Kolacja.
They just...
Eat. As far as I can tell, that's all they care about.
And if one gets you,
They eat you. And whatever's left comes back as one of them.
how the fuck?
I think it might be more than a couple days before all this gets sorted out.
Yeah, I think so too. We better keep it down out of here.
Zobaczmy, co my tu mamy. Tu jakieś cegły, jakieś obrazki.
I can't reach that brick. I can't reach that brick.
No to się wydłuż. <laughs>
Man, that's a hasty fortification job over there.
Yeah, it didn't work.
Look at the one trapped over there.
Jakąś plakietkę.
Better him than us, huh?
Oh, shit.
What? Do you know that guy?
He could be a drugstore employee.
So you're saying he might have the pharmacy keys?
I'm saying he might have the pharmacy keys.
I don't know. Could be anybody, you know? They start rotting and get all chewed up and...
Shut up, Doug.
Ale jak tamten gościu ma klucze do tej apteki, gdzie są lekarstwa na ten zawał.
Look at the uniform, though. He could have worked at the drugstore and died with keys in his pocket.
Kuźwa, jak mamy tam pójść do niego?
It would take a lot of effort to make it safe enough to go out there and see if he has the keys. If we could somehow prove that he worked here, I think it'd be worth it.
I'll see what I can find. That guy over there has the keys.
How can you be sure?
I found this in the office. That boy in the photo worked here.
No, to ten ze zdjęcia bez kitu.
The keys being on him is as good a bet as we can make.
Yeah, I agree. Just need to figure out how to get out there and get them. You wouldn't need long, right?
Nah, just a few seconds.
Mhm. Kilka chwil, jak ty pod cegłę nie możesz sięgnąć.
Maybe there's a way to distract them and buy you some time.
Tu nam się coś świeciło. Co to jest?
That place is full of TVs and electronics.
A my mamy pilot. Myślicie, że zadziała? Kurde.
Think you can do anything with this?
<laughs>
You know what I could do?
What's that?
O!
It's universal.
Majster, kurde!
I could program it to work with those TVs across the street. Let's just hope the power's still on.
You can just do that?
Well, I memorized all the codes when I was in AV. Let's try.
O, kozak!
Well fucking done, Doug.
Teraz oni się na tym skupią, a my pójdziemy po klucze.
All that dork nonsense might save a life.
Who's to say it already hasn't?
Szkoda, że dźwięku jeszcze głośnego nie ma.
That got a few of them to take notice.
No, kilka.
But not enough.
Ale jeszcze trochę zostało. <laughs> Co z resztą? Co tu jest? To nie możemy, tu coś jest.
Did you guys try to get in there and get weapons?
I did, but it was too risky. And then a bunch of guys showed up and they tried.
And what happened?
I think they're most of who you see wandering around out there.
A tutaj co jest? Kłódka? Kłódka na pilot? Najpierw dotkniemy ją, spróbujemy rozszyfrować.
Doug, you want to get this door open?
About that.
You've got the combo, right?
No.
Did anyone ever have it?
Look, man, there were a lot of those things trying to get in here.
And now we can't get back out onto the street.
We're also party to some egregious fire code violations.
Daj pilotem kłódkę.
Open sesame.
That won't work.
I was kidding.
It's universal, but not that universal.
I know, Doug.
Cegłę Ej, no to tutaj nic nie zrobimy. Nic nie zrobimy tutaj, bo nie sięgniemy cegły. Musimy iść chyba z tą babeczką uratować tego gościa i wtedy nam ten gość jakoś pomoże. Coś razem zdziałamy.
Let's head back inside.
Okay.
Chciałam go coś zapytać, ale nic tam nie było szczególnego. Musimy iść chyba z tą babeczką teraz, uratować tego ziomka. Bo nic innego nie zrobimy tutaj. A później wrócimy z tym ziomkiem tu. Jakoś zdobędziemy cegłę, dupniemy. Gdzieś hałas zrobimy. W jakieś auto, w jakąś szybę. Oni się na tym skupią. O, pilota.
I found this remote in the office, but I'm pretty sure the batteries won't fit.
<laughs> Piloty dla baby.
It needs the big stumpy ones.
Yeah, these are no good.
Nie pasują, no to...
I found this remote in the office, but I'm pretty sure the batteries won't fit.
Kurde. Nie to gościu.
It needs the big stumpy ones.
Yeah, these are no good.
Zapominam przełączyć, jak coś naciskam.
Hey, Carly. You ready to head out?
You got it. You?
Yeah.
Jesteśmy gotowi!
Let's go.
Idziemy na podróż. <clears throat>
Shit. Get down!
Kurwa, co oni już tak na zewnątrz są, jak tu... No i w dwójkę tylko idą. Nie ma ich tak dużo, patrzcie. 2, 4, tam 5, jeden jeszcze był na górze.
Did you see that?
I sure did.
Na spokojnie.
Be ready to shoot.
Tylko jak strzeli, to wszyscy się zlecą.
Guys!
I
Oh, man, I'm glad you're here.
Jesus, Glenn.
to jest złe. <laughs> Co się schowa?
All right, that wasn't so hard.
Can we get out of here before any of these things notice us?
Not yet. There's a survivor trapped up there.
No way. We gotta go now.
Listen, I was out here looking for gas, and then, up there in the corner room, I heard crying coming from inside.
Kurde.
Who is it?
It's a girl. We talked and she got frightened. I was trying to get in and help her, and she started yelling and saying I was bitten. I tried to convince her I wasn't, and that's when all these guys came out of the forest. A couple almost got me, and I ended up hiding in the ice machine.
Lucky you. Now let's go.
We can't just leave her.
Damn right we can.
You guys are suicidal over a girl.
I'm saving her, with or without you.
Think about if it was you.
Idziemy ratować.
Fine. Let's go save Glenn's damsel in distress.
A narażać własne życie? Tutaj. Coś mogę zrobić? Czemu tu nic nie ma? Tu jest gościuwa, tam jest gościu, tu jest gościu. O, jestem ja.
Okay, this is the plan.
<laughs>
We don't know how hard it's gonna be to get her out of that room.
Yeah, it's boarded up.
So we have to kill every one of them in here. Quietly. Noise attracts these things. Now let's have a look around.
Ale po cichu trzeba je zabić, nie na głośno. Wyżej W. Dobra, nie można długo zaglądać.
We can hide by that RV. If we're quiet,
O ty, chowaj się!
So we got that one right there, close.
Jezus! Zobaczy mnie.
Good luck smothering them to death.
<laughs>
That's not really what I have in mind.
Mamy poduszkę. Tu możemy iść w lewo jeszcze.
I saw one lurking on the other side of that car.
Idziemy. Jezu, zauważą nas. Zauważy nas. Ale kurde, no nie mogę stłuc. Kurde. Idziemy tu zajrzeć. No dobra, ej, stłuczemy to?
What are you gonna do with that?
I don't really know. Do you have any tricks for getting into cars?
Not without tools or making a bunch of noise, and none with pillows.
Ej, ryzykujemy? Czy najpierw tamtego poduszką dupniemy? A jakbyśmy tutaj, bo na nim też mieliśmy poduszkę.
Get out your gun.
But the noise.
Just follow my lead. Stay right behind me.
O, dobra. O.
That was sick!
<laughs> Jednego mniej! <laughs> Jeszcze 4 minimum. Musimy jakiś tamten śrubokręt wziąć. Nie no, nie idziemy chyba nigdzie. Bier świecę. Wbijemy komuś w ucho.
It's a sparky thing.
Spark plug. You should hold on to that.
<laughs> Bier wszystko, co znajdziesz.
Could come in handy.
Dawaj, tu nic. A tu go... Ej, siekierka mnie zainteresowała bardzo. Chyba źle zrobiłam.
It was awesome!
Płacze ta kobieta tutaj. Co jeszcze my możemy tutaj zrobić? Nie wiem, tu gdzieś mogliśmy pójść. Już nie możemy. Tam możemy pójść, ale tam byliśmy. Do góry? Co tutaj nam? Bo musimy wziąć sobie ten śrubokręt.
All right, dude. Let's see those ninja rocks.
Ninja what now?
You picked up that spark plug to shatter that window, right?
What the hell are you talking about?
Let me see the spark plug. The porcelain inside these things turns car windows to tissue paper.
Nic się nie stało, nic się nie stało. Żryjcie dalej sobie. Mamy śrubokręt. <laughs> Bier to. Idziemy. Ona zabije jednego, ja drugiemu biję
That could scramble a brain pretty good.
That's exactly what I was thinking.
w łeb śrubokręt. Myślę, że to będzie rozsądne. Dobra, tu już nic nie mamy. Ej, czemu daję w górę to mi to? <sighs> Czy ja mogę coś komuś zrobić? Nie, ale muszę tu wrócić? I tego zajść od tyłu? Okej. Dawaj. Nie. A co tam jest? Chyba tam przejdziemy, ale jeszcze sprawdzę, czy mogę teraz coś temu zrobić. Kurde. Zabijamy go, czy przechodzimy? Dobra, ryzykuję. <laughs> Idę mu heada strzelić. A! Uciekaj! Dawaj. Idziemy na lewo. Kolejny! Jak tam...
This pick is the prime walker killer. I should be able to take those guys out when they come around the corner of the RV.
Ty, no ale przecież gościu. A tu na ten?
I hope that girl's okay.
A co z naszą kobietą? Czemu ona z nami nie przyszła? Dobra. Co tutaj? Tutaj nic. Tutaj byliśmy. Musimy tam wrócić teraz? Znowu?
They really want to get into that room.
Zostali nam tutaj tych...
They really want to get into that room.
Dwóch na górze nam zostało. Jeden tam za kempingiem. Może stąd go jakoś dorwiemy, bo sam on stamtąd nie chce mu strzelić tego. Chyba. Tym śrubokrętem. Kurde, no! Co ja mam tu zrobić? No to się nic nie da.
No i w górę, w prawo to robi się to samo. Ale tuchet jestem. Dobra, wracam tam i idę zajść jakoś. <laughs> Od tyłu tamtego gościa. Nie wiem, tu idziemy. Dawaj. Byliśmy tu, ale musimy jeszcze raz przyjść. Ja przedtem chyba nie nacisnęłam po prostu śrubokręt. Dobra. Dawaj, wchydę go! Ale bojowisko. On tu może zostać. On nam nie przeszkadza. Gościu. Dawaj siekierę, bierz. A dobra, zabijemy go. Jak chłop nam nie chce dać siekiery, to no musimy sobie jakoś poradzić z nim. <laughs> I po gościu.
Dude, where'd your weapon go?
Into that ice pick-sized hole.
<laughs> Holy shit.
Jak utknęła? Wyciągaj ją.
It's cool. Now we've got this.
Wyciągaj ją, będziesz miał dwie.
Are you two done?
Dawaj siekierę, lecimy. Jeszcze dwójka.
Two more.
That should help.
To jak ninja jakiś. Dawaj.
Why don't you guys lag behind just in case this goes to hell?
Okay, we'll be right behind you.
Idziemy. Dawaj. Idź, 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 idź. Idź, idź, idź. Idź, idź, idź. Idź, idź, idź. O kurde! Idź. Po cichutku. Dupnij jednego, potem drugiego. No, jeszcze podejdziemy. Co jest? Co jest? Nie mogę uderzyć go od razu. Dawaj.
Rad.
Uuu. Dobra. Zobaczymy, co to za kobieta.
Hello in there. We're here to help.
What the hell?
Let's go, guys.
In a minute. If you open up, we can take you somewhere safer. We've got a group in town.
She's in trouble.
Miss, we're coming in.
Co ona taka spanikowana? Nie chce iść, my chcemy jej pomóc, ona nie chce iść z nami.
Co jest?
Stop! Just stop! I'm coming out.
Ten z buta jej wjechał. O, też coś ją spotkało.
You're hurt.
Oh, God.
Chyba.
I said stay away.
We need to get you help.
It's too late for that.
Guys, she's been bitten.
What?
I told you, I said go away! I'm bit! But you wouldn't just leave.
O kurwa.
Let's calm down.
Zaraz się przemieni, nas zabije.
You could be fine.
I won't be fine. My boyfriend was bitten. You get sick and you die and you come back and you kill anything you can find.
You have a boyfriend?
Glenn?
I don't want that. It's not Christian. Please, just leave me. Please go.
Nie no, nie zostawimy jej, musimy pomóc.
Come with us, and we'll find you some help.
Nie po to, kurde, tyle szliśmy.
You have a gun.
So?
Can I borrow it?
What do you mean, borrow?
Give it to me? I can just, end this, and then there's no problem.
O kurde.
Whoa, whoa, whoa.
Please, I don't want to be one of them. They're satanic.
Dajmy jej, niech się
Give it to her.
What?
sama zabije.
You can't be serious.
Do it.
No!
Uspokoimy sytuację trochę.
Look at her, Carly. There's no happy ending to this.
Okay.
O.
Fine.
Widzicie? <laughs> Do kobiety trzeba ze spokojem. Nie można do niej krzyczeć. Trzeba wytłumaczyć. I się zgodzi.
Thank you so much. I know how terrible this must be.
We can't watch this. Let's go.
We can't go yet.
What? Why not?
Because somebody needs to pick up the gun. Can't leave it. You two go on.
Okay.
You sure?
Yeah.
O kurde, ale jestem odważna w tej grze. Jestem z tobą, żegnaj, niech Bóg macie. Jestem z tobą.
I'm here with you.
You're a good man.
Wspieram cię. O kurwa. No ale dobrze w sumie zrobiła kobieta, co nie? Nie chciała narażać innych. Ej, ciekawe, czy wybieram spoko takie te wybory, co mam, czy są spoko, czy nie.
Everyone all right?
Yeah, we had some close calls, but Glenn is fine and, well, yeah, we're okay.
Czy źle prowadzę tą grę? <laughs>
I've got a few cans of gas for your pickup in the trunk of my car.
O, paliwko się udało ogarnąć.
Good to hear it.
And things back here?
Quiet. Our friend is still in and out over there. He won't survive any more stress.
The next order of business is getting those pills out of the pharmacy.
No właśnie, teraz trzeba te pigułki załatwić dla tego gościa, co miał zawał. Ale dobra, zrobimy to w następnym odcinku. Także udało nam się ocalić naszego jednego gościa. A pigułki znowu przechodzą na następny odcinek, bo to nie jest takie proste. Teraz musimy te klucze zdobyć. Mamy co prawda siekierę teraz przy sobie. Może jakoś siekierą wrzucimy w coś albo przyciągniemy tą cegłę. Zobaczymy, ale to w następnym odcinku. Także dziękówka za oglądanko. No i widzimy się za tydzień. Papatki!